Hej, siema, to PAWLO GAMING, witam was w kolejnym odcinku LEGO Star Wars. Jest 11:30, więc zaczynamy.
Powiedz swoim widzom, że masz posprzątać pokój, bo masz syf.
Słyszeliście moją siostrę? Może posprzątać swój pokój. <laughs> Dobra, zaczynamy. Tak. Ciąg dalszy części. O nie, znowu. Dobra, dawno, dawno temu w odległej galaktyce. Nie blokujcie mi, proszę! Część druga. Atak klonów. W sensie galaktycznym zrobiłem niepokój kilka tysięcy układów gwiezdnych śled odrodzenia się od Republiki. Ruch ekspresny pod przewództwem tajemniczego Srebrnego Toku niezwykle uczynia ograniczeń liczby Jedi. Utrzymanie porządku pokoju na terenie galaktyki. Senator Admina była królowa z Anbo po powrocie do sektoru, aby ogłosić nad kluczowym problemem powołania armii Republiki, która sprawy przekroczenie Jedi. Więc YouTube nie blokuj, wiem, że to są muzyka z Star Wars, więc weź to pod uwagę.
Informuję, że zaczynamy podejście do Coruscant.
Wspaniale, poruczniku.
Dotarliśmy.
Oczywiście, że ktoś musiał się zjebać.
Niepotrzebnie wracałam.
To ważne głosowanie. Chodźmy.
O co chodzi w ogóle? A to jest quest, dobra.
Coś się stało? Czuję się odpowiedzialna.
Wypełniła senator obowiązek, tak jak i ona.
Co się stało?
Tobie.
Znaczy nie wiem, co się stało. Statki od tak sobie nie wybuchają, ale czy to była groźna eksplozja?
Im szybciej Senat przegłosuje powstanie Armii Republiki, tym lepiej.
Dobra, to mogło się tak fajnie gadać. Czekaj, mamy iść tak, tam? Udaj się do budynku Senatu w dzielnicy federalnej.
Potrzebny kurs na drugą półkulę? Daj wytknąć temu, co masz za nogi i wskakuj do taksówki. Miłej podróży!
Dobra. Pane, pilotka. A można z kimś jeszcze pogadać? Chyba już nie, dobra.
A, pani senator, słyszeliśmy o eksplozji na lądowisku. Co za ulga widzieć, że jest pani cała.
A ty jesteś zdrajcą. Bo widać. Nic. Heh, dobra. Fajnie w ogóle, fajnie, dobra. Czemu ty gościu przez szybę? Kontynuować tak.
Senator Amidala, na lądowisku tragedia twoja. Straszna.
Myślę, że stał za nią hrabia Dooku.
Dooku był kiedyś Jedi. Nie zrobiłby czegoś takiego. Mistrzu Jedi, radziłbym, aby senator trafiła pod opiekę waszych ekscelencji. Być może najlepiej kogoś, kogo zna.
Ani? Ojej, ależ urosłeś.
Ty też.
Anaki, no proszę.
To znaczy wypiękniałaś.
<laughs>
Dobrze, skoro się przywitaliśmy, proszę pozwolić odprowadzić się do kwatery, pani senator.
No chodźmy. Andrzej Saker, część druga, Peleryna.
Dziękuję, mistrzu Kenobi, ale to chyba niepotrzebne. Nie potrzebuję więcej opieki, ale odpowiedzi. Muszę wiedzieć, kto chce mnie zabić.
Przybyliśmy tu dla ochrony, pani senator, nie prowadzić śledztwa.
Obi Arnobi, część druga, Saty, dobra. Więc odblokują się nowe postacie.
Dowiemy się, kto chcecie zabić Padmę. Obiecuję ci.
Nie będziemy przekraczać uprawnień, młody padawanie.
Miałem na myśli, że w ramach chronienia jej, mistrzu.
Może wystarczy wasza obecność, żeby ujawnić tajemnicę tego zagrożenia.
Hmm? Chwila. Tutaj jest jakaś info? No dobra, chodźmy lepiej. No dobra. Więc odkrywamy nowe tereny.
Daleko jeszcze, mistrzu?
Nudzi cię już moje i Padme towarzystwo, padawanie?
Oczywiście, że nie, mistrzu. Nie to miałem...
Już blisko. Mój apartament jest przed nami.
A w apartamencie wiadomo co będzie.
Jesteśmy. Wejdziemy? Dziękuję za eskortę na miejsce. I przepraszam, ale udam się na spoczynek.
No dobra. Dobra, lecimy dalej z fabułą. Tak. Co to kurwa jest? Ja pierdolę. Ha, ja! Co kurwa?
Zostań tu.
Tam jest! Nie pozwól jej uciec! I strzelaj precyzyjnie! Wszędzie tutaj pełno cywilów.
Zatrzymamy ją, mistrzu. Przyrzekam.
Świetnie, ale byłbym wdzięczny, gdybyśmy się też przedtem nie rozbili.
Mistrzu, nie martw się. <laughs> Jestem dobrym pilotem.
Wiele jeszcze musisz się nauczyć, mój młody uczniu. Między innymi na pewno też latania.
Kurwa, niedobrze.
Anakin, uważaj na to złącze zasilania.
Dobra, mam cię, chuju. Aha, dobra, pokonał mnie, kurwa. Dobra, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, dobra. Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Mam cię, dobra.
Tam! Leciała do tunelu. Już prawie ją mamy.
No serio? Dobra, dawaj, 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 dawaj. No serio? Dawaj, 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 dawaj.
Anakin!
Latam już lepiej, mistrzu?
No, nadal żyje. To już co?
Dawaj, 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 dawaj. Dobra, mamy go.
Kto cię zatrudnił?
Łowca nagród nazywał się...
Jango Fett.
Zatruta.
Musimy się rozdzielić. Odeskortuj senator na Naboo. Tam będzie bezpiecznie.
Oczywiście, mistrzu.
Arfor, chyba możesz mi w czymś pomóc.
R4, a nie 4? Nie, dobra, bo to jest w ogóle po angielsku, więc żeby lepiej mówili. R4.
Mam stripsy z kiwi. Najwyższej jakości. Zrób sobie włożyckiego slajdera w domu.
Stary znajomy z pobliskiej jadłodajni zna się na takich sprawach. Zobaczmy, czy rozpozna tę strzałkę.
Czy to jest dodatkowo poznamy tego? Czy wtedy poznamy tego? Czy wtedy poznamy chyba Hansa Solo? O, tam jest chyba ten. No kurczę, nie dam wtedy spaść, szkoda. Dobra. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Rozpytaj na temat paszczałki w jadłodajni.
Dobra, już bez nerwów. Śpieszę się jak mogę. Zastajesz mnie w ciężkim położeniu. Najlepszej kelnerce Łądzie przypalił się bezpiecznie. Nie nadążam z obsługiwaniem gości. Pomożesz staremu kumplowi i zaniesiesz parę zamówień do właściwych stolików. Ja bym naprawił Łądę. Jak tylko skończymy, zrobię co tam chcesz. Super! Musisz tylko sprawdzić, co każdy klient zamówił. No i mu zanieść co trzeba. Skoro droid umie, to Jedi też da radę.
Zamówić?
Co z moim sześciowarstwowym ciastem? Siedzę tu tyle, a żadnej warstwy nie zobaczyłam.
Takie ciasto, tak? To jest to.
Tak jest, Dzięki.
Nie ma nic lepszego niż szklanka Ardisu. Tylko gdzie ta kelnerka?
Ardis, tak? Ardis to jest chyba to. Dobra.
Nie ma nic lepszego niż... Mój Ardis. Dzięki. Gdzie moja kanapka klubowa? Za 5 minut mi się kończy opłata.
Kanapka mówisz? No dobra.
Wygląda pysznie.
Dobra.
Szybciej by już chyba było polecieć na Naboo i przygotować sobie ten nunę samemu.
No czyli jakby takie ala łódko, tak?
O rany, daj zjeść.
Możesz mi przynieść mój koktajl fotonowy? Jasnozielony, nie przegapisz.
Dobra. To już chyba ostatni, dobra.
Ach, lepiej późno niż wcale.
Wszyscy dostali zamówienia? Świetnie! Mam u ciebie wielki dług. I Wanda też. Musiałem się trochę namajsterkować, ale się udało. Będzie mogła wrócić do pracy. No to o czym chcesz pogadać? Przysiądź sobie, a ja zaraz przyjdę.
Powiedz mi, co to?
To jest szablostrzałka z Kamino.
Kamino. Pierwsze słyszę tę nazwę. To w Republice?
Nie, za zewnętrznymi rubieżami. Kaminoanie się nie wychylają i zajmują się klonowaniem.
Klonowanie. Nie, Arthur. Nie widziałem Kamino na zwykłych mapach. Ruszajmy do archiwum. Też nigdy nie słyszałem o Kamino. Sprawdźmy współrzędne od Dexa w archiwach Jedi. Może dowiemy się czegoś.
Dobra. <laughs> Dobra. Część była śmieszna w ogóle. Wyścig? Chyba was porąbało.
Bardzo przepraszam, ale na nic się tu nie przyda.
No tak. Może iść skrótem.
Części do krążowników. Skup Sprzedaż! Chętniej sprzedaż.
Dobra. O co?
Nie zamierzam konkurować z gośćmi z dzielnicy federalnej. Mają towar najwyższej jakości. Jestem mocny. Ale za to mam tanie. I masz mnie pod ręką. No wygodniej już się nie da.
No szkoda, że nie można handlować. Mógłbym się cieszyć. Dobra.
Chcesz pojechać gdzieś hen stąd? A więc już możesz.
Dzielnica federalna, dobra.
To nie zajmie. Rozsiądź się i odpocznij.
No dobra. Dobra. Ja pierwsze, aby kontrolować atak wroga. Korzystaj z tego ruchu, aby zadać przeciwnikom ogromne obrażenia i odwrócić losu strat.
Hej, dzięki za wspólną podróż. Miłej wizyty w dzielnicy federalnej.
Dobra, lecimy. Co? Ej, jaja sobie robicie. Sprawdź info na temat archiwum. Czekaj, co?
Służymy transportem planetarnym. Dostarczamy tam, gdzie trzeba, a przynajmniej tak blisko, jak to legalne.
A, do świątyni, dobra, tak.
Miłej podróży!
Dobra. Dobra, i mamy. Dobra. Wow, kurwa. Fajne posągi.
Dobrze, Arfo. Prześlij do terminala dane od Dexa.
Już?
Dex twierdzi, że Kamino powinna być tu, ale jest tylko pusta przestrzeń.
Planetę mistrz Obi-Wan zgubił. Wstyd wielki.
Tutaj nic nie ma.
Grawitacyjna sylwetka pozostaje. A? Dobrze bardzo. Do centrum grawitacji pola się udaj, a planetę znajdziesz.
No dobra.
Ale mistrzu Yoda, kto usuwałby informacje z archiwum? To chyba niemożliwe, prawda?
Jedi tylko pliki wymazać mógł. Kto jednak? I czemu?
O jest!
Trudniejsze to pytanie. Przemyśleć to muszę.
No dobra. Mapa galaktyki. O ja pin! Przestrzeń kombino. Tak, lecimy, zanim zakończę odcinek. Proszę 30. Poszukaj Kamino w sercu labiryntu Christinu. O cholera.
Tak, to powinien być właściwy układ. Rozglądaj się za naszą zaginioną planetą.
To co to jest w ogóle? Kryptokometa? Dobra. 1200? Dobra.
A to jest jakiś ten, dobra. Miasto Topika. Dobra. 1200 klocków, ja pierdzielę. Pojebało ich chyba. Znaczy jest taki jeden, co nagrał na 100%. Miasto Topika.
Mistrz Jedi. Oczekiwałem cię. Witaj. Po tylu latach zacząłem już myśleć, że się nie pojawisz.
Oczekiwano mnie?
Oczywiście. Przekaż swemu panu, że zamówienie zostanie ukończone w terminie. 200 000 jednostek jest gotowych, kolejny milion już niedługo. Będzie dumny z armii, jaką mu budujemy.
Armii?
Tak, armii klonów. Z pewnością jednak chcesz osobiście przyjrzeć się jednostkom. Proszę, tędy.
Kiedy mój pan kontaktował się w sprawie armii, mówił, dla kogo ona ma być?
Oczywiście. Mistrz Sifo-Dyas zamówił tę armię dla Republiki.
Słucham? Mistrz Sifo-Dyas? On został zabity niecałe 10 lat temu.
O, przykro mi to słyszeć.
Imponujące.
Miałem nadzieję, że takie będzie. Klony umieją kreatywnie myśleć. Zapewniam, że są znacznie lepsze od droidów.
Jestem pewien, że nie o tobie mowa, Arfu. Te klony, ile mają lat?
A tak, przyspieszamy ich wzrost. Inaczej wyhodowanie jednego trwałoby dziesiątki lat.
Rozumiem.
Są bezwarunkowo posłuszne i nie kwestionują rozkazów. Zmodyfikowaliśmy ich strukturę genetyczną, żeby były mniej niezależne niż dawca genu.
A kto był tym dawcą genów?
Łowca nagród imieniem Jango Fett.
Łowca nagród? Bardzo chciałbym poznać tego Jango Fetta.
A ja z radością zorganizuję spotkanie. Poza zapłatą, dodam, że niemałą, Fett zażądał tylko jednego, niezmienionego klona samego siebie. Ciekawe, prawda?
Niezmienionego?
Wiernej kopii genetycznej. Żadnych zmian struktury, żeby był potulniejszy. Żadnego przyspieszania wzrostu.
Nasz taśmociągowy system dystrybucji wyposażenia to dzieło sztuki. Tak się składa, że nasz taśmociągowy system.
No dobra, okej. Poszedłem przecież w Wiedźminie 3. Dziki Gon też taki mały easter egg. Też do tego nawiązania.
To pokój Django. Chcesz się z nim spotkać?
Dobra, chwilowo nie. Dobra, na razie zakończymy tutaj odcinek, bo nie wiem, ile już to trwa. Na pewno prawie z godzinę, więc wielkie dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Cześć!